Hej, ty! To, to, to do mnie? Tak, ty! Ale, a, ale o co chodzi? Czy jesteś gotów, aby pomóc Imperium Niemieckiemu w pokonaniu jego wrogów? Aby pomóc w pokonaniu jakichś łamliwych bagietek i herbaciarzy? Eee, nie? Jeżeli odpowiedziałeś tak, jestem gotów, dołącz do naszej drużyny, klikając subskrybuj kanał Schreder. Tylko w ten sposób będziemy mogli pomóc Imperium Niemieckiemu w jego przetrwaniu i zniszczeniu jego przeciwników. Ale przed tym musimy przejść ciężką drogę, a konkretnie upadek psychiki pewnego youtubera. Hej, witam was bardzo serdecznie, a to jest endsieg, czyli to, co mi się śni po nocy w koszmarach. Kiedy śnię, to po prostu sobie tak siedzę i mówię, kurde, nie no, żeby tylko nie ten horror znowu. Może tym razem pośnię o tym, że nie jestem kierowcą Opla, kierowcą Audi albo B M W, ale nie, tak czy siak zostaję tym kierowcą Opla i jeszcze siedzę przed komputerem w tych snach i gram w Endsiega. E, znowu zagłosowaliście na endsieg, e, tym razem na endsieg, e, który, muszę się przyznać, już ogrywałem, więc możliwe, że moja reakcja nie będzie tak spektakularna jak wcześniej. O, come on. Come on. O, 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 o. Co? Serio? Jak to jest możliwe? Przecież błagam. Błagam. Ja już nie chcę grać. Ja już naprawdę to jest... A, haha, dobra. Dobra, dobra. <laughs> Zapomniałem, że czołgi w tej grze mają cztery armora. Ale jak ja nie będę przybijał czołgów bota, no to nie wiem, chyba skoczę na trampolinie po prostu se na łeb. Jezus Maria, trzymajcie mnie, bo coś po prostu... No ale... Eee, cierpienie myślę, że i tak zostanie. Jest to endsieg tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, oczywiście jakim państwem? Niemcami, eee, które no... wygrały na wschodzie, ale jeżeli mówimy o zachodzie, to tak kiepsko bym powiedział raczej. Bez zbędnego przedłużania, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę oraz dowolny komentarz. Dodatkowo takie szybkie info. Będę losował osobę, której rozdam Battlefielda cztery. Więc jeżeli jesteście chętni, napiszcie jakiś, nie wiem, komentarz, zabawny komentarz, ja was wylosuję. Dam wam B F A cztery, akurat mam na stanie, a będziecie mogli w ten sposób ze mną razem zagrać, ponieważ ostatnio mam sporą fazę na B F A cztery i gram w niego prawie że codziennie. Zamiast nagrywać odcinki z hoi cztery. <laughs> Bez zbędnego przedłużania, jak to zwykle bywa na tym kanale, zaczynamy. Iron Man i Historica Focuses, chociaż nie wiem, czy w tym przypadku coś to zmieni, szczerze. Chyba nic. Jeżeli chodzi o samą grę e, Niemcami na tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, e, problem Hoja cztery jest taki, Że e, on nie ma jak e, od, jakby tutaj mm, oddać tego, tej blokady kontynentalnej, to raz. E, no i tego zmęczenia wojną, no to akurat tu mamy War Exhaustion, ale wiadomo. Hmm, mamy milion ludzi i przy Service by Requirement e, zmniejszyłbym to, szczególnie że Factory Output leci naprawdę sporo do dołu. trzysta P P. A ile mi brakuje manpowera? Jakbym mógł się dowiedzieć. A nie, nie brakuje manpowera, co ciekawe, mam go pełnego, więc po prostu zrobię to tak. Ale to, to, ale grałem, naprawdę. Widać. E, I myślę, że sobie wezmę po prostu jak na ten moment Army Defense. Będziemy musieli się obronić. Dodatkowo niestety przez to, że walczymy z całym zachodnim światem, jaki w ogóle jest, nawet z Chinami jakimś cudem. <laughs> Co to robią Chiny? To e, no, mamy troszeczkę przesrane. Mamy oczywiście tutaj Central Powers, tak, Osmani, którzy no, no, no nie czuję się zbyt dobrze. E, nie wiem. <laughs> Przed chwilą grałem w B F A jeden i dosłownie na tych teatrach tutaj grałem po prostu. Także no, było ciekawie. Dobra, wszystko poukładane. Muszę tylko jeszcze ogarnąć buntowników. Aha, oni tylko tu rosną. Z tego co chyba wiem, to Afryki już nie mam niestety. Ech. No ale tak to poza tym jest ok. siedemdziesiąt procent compliance to Pewex. E, tak rozstawiłem for-, fronty, myślę, że tu raczej problemu nie będzie. Hmm, tę dywizję dałem na garnizonowanie tego, ponieważ alianci lubią się tam zdesantować. No i dałem też na obronę tego, no bo niestety. E, ale Grecy, no popatrzcie po prostu na tę dywizję. <laughs> Nie wygląda to dobrze, mimo tego, że nasze też nie są. <laughs> Mój Boże. Dodatkowo zastanawiam się, czy na ten moment nie zmniejszyć sobie na dwudziestki tych armii. I szczerze chyba to zrobię dla lepszego po prostu ływu oraz dla o wiele, mm, o, dla zwiększenia po prostu trochę więcej. Tak, sto tysięcy broni jednak mniej. E, siła dywizji jest wtedy znacznie większa. Jeżeli chodzi o samoloty, mamy ich dosyć, e, sporo. E, mamy ich, e, pokażmy ile my ich mamy. <laughs> Co? Co? Czemu w... <laughs> Jak Włosi mają więcej od... <laughs> Okej. Pewnie się spa-, zespałnią dopiero. E, ale mamy już taktikale, więc będziemy to wspierać. Największym oczywiście problemem Niemiec, jak to zawsze bywa, zgadnijcie co jest. Brak ropy. Tak, e, będziemy wspierać na pewno nasze dywizje, e, ponieważ, e, no, bez tego, e, wspierania możemy dostać bardzo szybko w tyłek. Puśćmy grę na czwórce i zobaczmy, jak to będzie wszystko wyglądało. Oczywiście katastrofalne lagi. E, no, z tego co widzę, e, alianci, tak, Germany at war again. O. Ukrainian Hetman. O nie, źle to brzmi. To tak... Nie, nie, nie.
Czemu? Kto wpadł na to, że to jest świetny portret? Dobra, ale wszystko się zgadza, Finowie tutaj walczą. O, look at them, like fake boy, man. Mm, dobra. E, w... O mój Boże, no nie, no ale dlaczego Austriacy? Dlaczego? O, Brazylia, tylko nie Brazylia. Dobra, tutaj dywizje powoli się już rozchodzą. E, no i najważniejszą e, częścią taktyki jak na razie to jest oczywiście wymaksowanie ilości broni do jakiejś tam horrendalnej wartości. Tego też. No i oczywiście zbierania przede wszystkim ekwipunku z aliantów. E, to może być problem, bo nie zawsze alianci lubią atakować e, nas. Więc no, będzie to miało lekki problem. Tu niby mamy problemy z zaopatrzeniem, ale nie widzę, żeby takowe były. Mógłbym usunąć tą dywizję i już będzie dobrze. Wezmę chyba... E, a, Polska już jest w wojnie. To czemu? Okej, oni zostali wezwani tak czy siak, bo, bo, bo tak, ale Polska... Hmm, może bym po prostu wziął od nich tę dywizję. Tak, mają dwadzieścia osiem dywizji. Wezmę dwadzieścia cztery. E, zrobię z nich po prostu jedną armię i wyślę do Austrii, żeby przypadkiem e, te ci, ci, ci Austriacy nie popełnili jakiegoś głupiego błędu, rozstawiając takie dywizje na granicy z... Wprawdzie to są Włochy, ale... Ale zawsze. Ach, typowa wojna okopowa. Tylko że trochę mało strzelania jest. I zrobimy tak, o, patrzcie jak ładnie. O. Krym! Wolny Krym. A Ukraina, która wygląda lepiej. Czemu w ogóle to trafiło do... do Pols-, nie do Polski? Suwałki? Serio? Wy chcecie bardziej Suwałki? O, wy gnoje! I nawet w tym modzie Polacy nienawidzą Podlasia. No co to ma znaczyć w ogóle? Ta, Austriacy chcą nadmiernie przegrać tą wojnę po prostu. Oni chcą naprawdę. Chcą to zrobić. Ej, co wy, co, co powiecie na to, żebym zagrał Endzigiem na Rosji? Tutaj o. Jeżeli chcecie, żebym zagrał, dajcie znać w komentarzach i lajkami. Im więcej, tym lepiej, pamiętajcie. War Bonds czy bardziej War Exhaustion zbierać? Chyba War Exhaustion, mimo że chyba raczej nie zdążę. Ale zobaczymy. Krym chce mi dać bronię. sześćdziesiąt jeden racji, dziena. Aha. Czy ja coś mówiłem o tym, żeby nie ufać Austriakom? Aha. Ta. Nie, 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 nie. Nie! Czemu wy się rozpadliście? Aha. No to już wiem dlaczego. O mój Boże. W ogóle Jezu, jakie to daje minusy. Ja z tym grałem na Enzigu czterdzieści cztery, to powinien być kozakiem nazwanym przez niektórych, a nie nie wyłączyłeś War Exhaustion. Nom, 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 nom. Dobra, uciekam z tych Włoch. O, Włosi <laughs> teraz zaczęli atakować. Nie! Nie! O cię... Jocie chw...
A Bułgaria? Ej, czemu Rumunia jest niby nie jest moim papetem? Ej. Co się stało właśnie? Czemu Rumunia nie jest moim papetem? Mm, u, u, dywizje mi utknęły. A to nie moje, to nieważne. <laughs> Ej, dlaczego? Przecież Rumunia była moim papetem, a nie jest moim papetem. A, dobra, dam je, dam je tak po prostu. <laughs> Niech sobie już Polacy radzą. Serio? Ej, co się stało? Czemu oni wszyscy podpisali Armsters? Przecież to... Armsters. Dobra, Polacy, <laughs> Polacy widzę mają wyrąbane, oni tam będą stać i walczyć. Nie ma bata, żeby ktoś tam wszedł. Co to jest? A, ja mogę stać się Republiką Niemiecką. Co wy na to? Dobra, walić cesarstwo. Teraz czas na obronę galaktycznej, ej, przepraszam, Niemieckiej Republiki. Czemu w ogóle Banat? Co? W ogóle Węgry jak wyglądają? O, już Wargames <laughs> robię. Okej. O, mogę... <laughs> mogę Unię Europejską stworzyć. Police Action. Patrzcie, jak Polacy pod Monte Cassino, tylko w innym miejscu. O, come on. Come on. To jest śmieszne, nie? <laughs> Serio? Oni w trzy sekundy zdesantowali się po prostu wszędzie, gdzie się tylko da. I na Krym się zdesantowali, ale dobra, nie prze... To jest dwadzieścia sześć dywizji greckich. Co? A bo dobra, ja jak na razie przestanę wysyłać te samoloty. Za, po prostu je sobie troszeczkę mm, zachowam. E, to tych już mogę zaatakować. E, no to dobra, no to co? Dla Polski chyba, no Lwów jest polski. Jakiś Lemburg, co to w ogóle za Lennonburg? We tam gościu, nie znasz się. Stworzymy prawdziwe Kingdom of Poland. Ej, to miało być dla Polaków, co to ma znaczyć? A, ale już mnie boli trochę głowa. Już, już te dwadzieścia dziewięć dywizji greckich już trochę boli. Eee, I te granice w ogóle, co to, co to, co to jest w ogóle? Czemu Albania jest w ogóle takim kolorem? I czemu, o, Węgry nagle zostały zjechane? Oddajcie Zaolzie gnoje. Czy najpierw to ja myślę, żebym wziął Silent Workhouse, żeby dostawać jeszcze więcej P P, szczególnie, że no potrzebuję go bardzo dużo. U, straciłem tu fabryki. Głupota jakaś. Wow, co ciekawe, Ukraina bez Putina atakuje Brytyjczyków. I to nawet dobrze im to wychodzi. Jak to jest możliwe? Czyżby Brytyjczycy byli tak słabi? Ktoś do Grecji chce się zdesantować. A, tutaj. A, Repu- A Turcja... <laughs> Turcja jednak nie wywalczyła hmm, wszystkiego. <laughs> Jednak tutaj troszeczkę, no, teges, teges. Zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz.
Czemu to jest napisane jako light tank? Nie. Czy coś mi się porąbało w głowie? Chyba porąbało mi się coś, ale tak, to są chyba... Tak, to o to chodzi. Engineers oczywiście, żeby się nie psuły. Cavalry to i tyle w sumie jak na ten moment. Ale buła z tego tanka. Nie. Jako, że gram teraz e, w Battlefielda cztery, widzi tanka. Pozdro dla kumatych. I myślę, że tak z dwie dywi- z jedną dywizję jak na razie. I jedna dywizja na spokojnie, w nieskończoność będziemy je tworzyć. Czołgów będziemy mieli zaraz sporo. Dam im w sumie na full, żeby jak najszybciej się utworzyli. No jest, Blitzkriegen machen robimy, towarzysze. <laughs> Nie spodziewają się, że odkryjemy Blitzkrieg w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. A Cybenia. Na na ni na na na. Na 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 na. A Cybenia. Dobra. Eee, chwila prawdy, chociaż w sumie może poczekam jeszcze. Mógłbym poczekać w sumie, bo... No ale jakbym tu okrążył, hmm. Dunkierka, tylko że pierwsza wojna światowa. Znana Dunkierka przez każdego historyka. Dobra, lecimy, chłopaki! Pyk. Zobaczmy. Pyk. O, nie, nie mogę z dwóch stron. Zobaczmy to. No i hello there. Hello there. Fuhu. I zablokujcie ich. Zablokujcie ich. O, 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 o. Co? Was? Jak to Hans powiedział? Serio? Serio? Jak to jest możliwe? Przecież... Mm. A, już wiem dlaczego. No widzieliście tą ikonkę czerwonego karnistra? Tak, to właśnie ona <laughs> zepsuła moje plany. Chyba zaraz dojdzie do stale mate, hehe. A czemu Polacy dostali? Ja nie rozumiem. A, bo pewnie... A, już wiem. <laughs> Okej. Uuu. Dobra, tu jest... Nie wiem. Come on. To nie, nie, nie może być trudne, tak? Błagam! Błagam! Ja już nie chcę grać! Ja już naprawdę to jest... Ja tyle minut cze... O, moja piechota... O, o! O, o! Czemu to jest napisane the best man for it? <laughs> Ale właśnie w tej rzeczywistości, kiedy walczymy non-stop, przecież nie powinno do... nie powinno do tego dojść, nie? Chyba. Najgorsze jest to, że zmieniłem template i no, widzicie, co się dzieje. A, popatrzcie na to, co tam Brytyjczycy, co tam byczki, patrzcie, ja tylko robię tak.
Hmm, co ciekawe, macie tu dosyć sporo samolotów. Szkoda by było, jakby ktoś się wszystkie zatopił. jeden procent. O, jest, jest, jest! Płyną! Płyną, płyną, płyną! Aż popłyną, płyną, płyną. Sorry, to była zbyt słabiutka tego. O, nie, nie, użyłem złego traita. Halo, gdzie, gdzie jest druga strona? A, no, dobrze. Come on, Edinburgh, jest! Ale co to mi daje? O, daje mi posiadanie tej prowincji. Czyli extra supplies. Bardziej last stand powinienem zrobić. Uff. Uff. Jak to by powiedzieli. Uff. Może bym się w Edynburgu zaczął bronić. O, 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 nie. O, odbiłem. A. Nie za bardzo <laughs> jednak odbiłem. Ała. No, ale to są tylko trzy dywizje. Pany, możemy zrobić więcej. No dlaczego, jakim cudem wy przebijacie? Jakim cudem? A, haha, dobra. Dobra, dobra. <laughs> Zapomniałem, że czołgi w tej grze mają cztery armora. <laughs> A ja czołgi robię jak głupek. Jezus. A, widzi tanka normalnie. Nie, nie widzi. Nie widzi tanka. <laughs> Dobra, chociaż... Nie wiem, chociaż wy popłyńcie, no proszę. O, dostał, <laughs> dostał Traita Invader! <laughs> Serio? Po jednym desancie? Nice, świetna jest ta gra. Oni płyną. Dobra, skończę już z tym, bo to już jest absurd. Absurd. Mam dwieście command powera, dobra. A może jakbym ich okrążył pojedynczymi dywizjami i zaatakował tak? That's not bad. O, no i teraz to jest desant! <laughs> D-Day w wykonaniu Niemiec. <laughs> Tak, tak, dokładnie tak. Dobra, dobra, jest lepiej. D-Day, niemiecka wersja. Oj, widzę tam Amerykanów i ich czołgi. Ajaj. <laughs> Ale jak ja nie będę przybijał czołgów bota, no to nie wiem, chyba skoczę na trampolinie po prostu se na łeb. Jezus Maria, trzymajcie mnie, bo coś po prostu... No come on, ludzie! Come on! Płyną, płyną! Jest, płyną! <laughs> Co? A, no tak. Riff State. Come on, mury runą, mury runą. Do, Birmi- do Birmingham. <laughs> O. O, koks! Jakieś chińskie dywizje, co nie potrafią wytrzymać.
Come on. Jest lotnisko, jest lotnisko, jest lotnisko. Tu na razie. Nie wiem, ja mam gdzieś jakiś talent taneczny, ta, tale, taneczny. Jak ja gadam w ogóle? Talent śpiewania. Uch. Talent przegrywania. Romanien. Ej, no bez kitu. Ja tyle jedno... Ile ja mam jednostek ropy? sto czterdzieści trzy i nie mogę zapewnić ach, czołgom i trzystu i pięciuset samolotom tylko i wyłącznie. Ta gra mnie nienawidzi, no jakbym krążył wszystkie te dywizje tutaj, co z tego, ale oni mnie blokują, atakują non-stop, jest to absolutny Armagedon. Chociaż chwila, udało się. Może się uda jeszcze bardziej. Tak, udało się, okrążyłem tę dywizję. O mój Boże. Chyba największy sukces Niemiec. Zdesantowanie się na Wielką Brytanię. Dobra, la... a nie mogę last standa. Mm, nie ma to znaczenia. Nie ma tutaj portu, to jest najważniejsze i myślę, że to jakby spowoduje naszą wygraną. Jeżeli oczywiście utrzymamy to wszystko, bo to właśnie będzie największe wyzwanie. No ale last stand jako ostatni frajer i myślę, że to da radę. Może wyjaśnijmy sobie, kiedy używasz last standa, nie jesteś frajerem w sumie, bo bot też tego używa, więc czemu miałbyś ty tego nie używać? Bez kitu największe okrążenie w dziejach YouTube'owej historii Hearts of Iron cztery w Endsiegu chyba. Z tysiąc dziewięćset osiemnastego. U, zapomniałem oczywiście o War Exhaustion. Co? Ej! Ej! Moja Kłajpeda! Miałem tam cywilkę, gnoje. No przestańcie to robić jeszcze czołgiem! No zniszczcie ich! Dobra, Londyn pada. A razem z nim nasza szansa na przegraną, bo będziemy wygranymi. Nikt tak nie mówi w języku polskim, ale ja tak mówię. Więc od dzisiaj wy tak możecie mówić, że spadła wasza szansa na przegraną. <laughs> Jej, dwadzieścia jeden... dwadzieścia jeden tysięcy support equipmentu! Co? Jezus Maria! Lećcie. No błagam was. Proszę was, po prostu nawet mnie nie denerwujcie. Oni coś tam próbują atakować, ale coś im, coś im tak, nie wiem, nie, nie pyka? Co tam Stany Zjednoczone jakieś problemy macie? Czyżby Niemcy jednak były dosyć mocne? <laughs> Co? Kiełbasiarzu. O, jest! Serio? Oni, oni przy... O, o, o. To jest najlepsze miejsce do desantu, popatrzcie, bo od razu okrążacie po prostu tę dywizję. Naprawdę. Dobra, i dam w sumie wszystkim dywizjom pancernym ten e, rozkaz.
Ty, jakoś to idzie. Jezus. Niemcy wygrały drugą wojnę światową przez desanty. To już wiecie, to już wiecie. To już wiecie, co musiał, musieli zrobić Niemcy. Po prostu robić desanty, no i Elton John. Mają czterdzieści dziewięć stabilności, więc... A, jestem głupi! Tak, po co ja robiłem deszyfrację, skoro jej nawet nie używam? Dobrze, brawo! Jaki pucz, człowieku, co ty gadasz? Przecież my zaraz pod Paryżem będziemy. Jakie pucze, co za głupki. No proszę bardzo, jaki tu plan Schlieffena, Elton John robimy, a nie jakieś tam pucze, nie pucze. Przecież tu patrzcie, jakie to jest okrążenie piękne. dwadzieścia pięć atakujących dywizji piechoty. Jezus Maria. Grand support. Więcej grand supportu, więcej, panie. Więcej, uuu, okrążonko, jej. Wprawdzie z portami, ale to nie ma znaczenia i tak to jest ważne. Send a peace offer to French. Dobra, wygraliśmy. No, dostaję pucze. Wiecie co? Pokażę wam. O, jest. Zróbmy tak. O, jak ładnie. Proszę bardzo. I French Africa. Africa. The Fate of Take Kuwait. O, proszę, jaki piękny Kaiserreich. No ale mam nadzieję, że Wielka Brytania też, prawda? Ej, fajnie by było, jakby tu oni nagle wpadli pod ścieżkę komunistyczną. Mam nadzieję, że tak będzie. <laughs> Coś się zbugowało. <laughs> Okej. Mm, wiecie co? Zrobię to ręcznie, żeby to wyglądało tak... A no tak, przecież mam Ironmana. O Jezu, jakiś peace deal głupi. Co to w ogóle jest jakby? Co, co to, co to jest? Dobra, więcej peace dealów już nie będzie. E, chociaż moj... czemu Turcja to posiada? Jakby, ale czemu ja nie mogę Brytyjczyków przecież za tutaj zaciupać? Przecież ich okupowałem do jasnej ciasnej, no. No dobra, wygraliśmy. Ja. E, naj, najlepsze jest to, że dalej będziemy mieli to drzewko, e, co jest oczywiście głupią rzeczą. Ale okej, ale still wygraliśmy, udało mi się wykonać ten endsieg. Także jeżeli będziecie chcieli zobaczyć mnie, jak walczę e, w Endsiegu, Rosja, czerwoni i biali, bądź jakieś inne jeszcze endzigi, dajcie mi znać w komentarzu. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.